O, Marcinek, wstałeś już, do szkoły się szykuj. Wujek się dzisiaj odprowadza, bo do, do pracy jadę. No stój!
Już, już, już idę.
No ej, co się stało Mar Mateuszkowi?
Czekaj. Nie wiem, jakiś taki złowieszczy.
No. Co to, czemu, a słyszałem...
Słyszałem piwo.
No, brat, no czy ty znowu kurwa pijesz?
Co?
No brat, czy ty znowu alkohol pijesz?
No ale ja mogę. Ja się odstresowywuję. O kurde, <laughs> proszę to zamknąć. No brat, no.
A teraz mnie nigdy nie znajdą.
<laughs> No co ty masz?
O kurde, wyciągnąłem coś.
<clears throat> Dobra, słuchaj mnie.
No.
Dzisiaj musisz dzieci do, sk- do szkoły odprowadzić, bo ja jadę zaraz do pracy.
O, moje ulubione zajęcie.
Co?
Nic.
Dobra, chodź do taty naszego, bo ja...
Mówię, mówię, że chętnie to zrobię.
Ale on ma, on ma też poloneza. Fajnego.
Ej, ładny, pamiętam. Kiedy, kiedy on go kupił sobie?
On go od początku z, z, z tej z fabryki wyjechał. <clears throat> On, on jest starszy od, ten polonez jest starszy od nas.
Puk, puk. Tato, otwieraj.
No tato, otwórz. O.
A dzień dobry.
O!
O, tata.
Cześć tato. Kurwa.
Ej no, bałagan mi tu robisz.
Ty cicho bądź, ty i tak w Spelu nie mieszkasz.
Co ty tam gadasz?
Nic, nic. Ty i tak w Spelu nie mieszkasz.
Dobra, no.
To był prezent dla tego, dla Marcinka.
Co?
No to już za późno.
No jaki, jak prezydent...
Co?
Co ty mnie kurwa stary fle, frędzlu?
Ła.
Ej, zostaw ojca.
No dobra, nie bij mnie.
Gdyby nie on, to by cię nie było tutaj.
Okej.
No właśnie.
Dobra, tatusiu. Tak, yy, ty jedziesz z, Mat z Marcinkiem i Mateuszkiem zaraz do szkoły ich odprowadzić.
O.
A, a ja miałem ich odprowadzić.
On cię będzie pilnował, prawda, stary pryku? Będziesz ich pilnował. No, wyś no nie jedź jeszcze. Dobra, nie, dobra, brat, brat.
Nie.
No.
Ty zaprowadź dzieci do, sam do samochodu, bra do samochodu ojca, a ja idę do swojego, jadę do pracy.
No. Dobra. Stary, wysiadaj.
No, pry, no zaraz się wpierdolisz do jeziora, ty pra no niech kieruje, ty prawa jazdy nie masz.
Nie no, ja prowadzę.
No dobra.
No to idź po dzieci. Marcin! Marcin!
Ta, co Mateuszkowi jest?
Siema, tatę.
A ja nie wiem.
O.
Mam ten zasrany plecak.
Poka, poka, jaki ładny plecak masz. O, to dawaj, to wrzucaj i idź po Mateuszka.
Oj.
Siadaj.
Czekaj, Mateusz. Mateusz, chodź.
Dobra, brat i tata nara.
No, trzymaj się.
No ej no, kolego.
No jedź!
A te, słuchaj, bo jest problem.
Cicho, to już nie mój problem, nara.
Marcin, co się stało? Bo już twój stary do pracy pojechał.
No nie drzyjcie się, już się nie drzyjcie, kurwa.
Y, Mateuszkowi coś się tak bardzo nie chce, że się mu nie chce.
No cicho bądźcie. Dobra, w końcu odjechałem od tej rodziny. Będę miał chociaż spokoju trochę w tej pracy. O kurwa, ała.
Jedziesz, dziadzia.
Yy, właśnie, do brata muszę zadzwonić. Halo, brat, odbieraj.
No.
Nie, tego, y, dzieci dzisiaj mają, dzisiaj wcześniej kończą o godzinę, no to je odbierz.
A, okej, dobra.
A właśnie, jak Mateusz dostanie jedynkę, to mu przeczep dupsko porządnie w moim imieniu.
O, wiesz, ja to lubię najbardziej.
Dobra, ale się mgła zrobiła na tej kurwa jebanej w armii. Te co to za rozkokotane gówno?
O kurde.
Ty, kto to jest?
Storo pa... Nie, no!
Ej!
Co wjeżdżasz we mnie, ty?
I mamy problem chyba.
Mietek, jak ty jeździsz?
Proszę się odsunąć.
Stać! Jest, jestem z ochrony.
No ale co to jest?
No.
Au!
No jak jeździsz, durniu?
Ajaj.
Uciekać! Uciekać! Zostaw mnie, faciec!
Uciekać.
Dobra,
Uciekaj!
Frajer nas bije.
Chodźmy, chodźmy do tego budynku.
O mordo, on jeździ tym swoim Fiatem. Czy
No twój stary
To jest
co to jest?
ma
Honda.
Polonez.
Fiata, to jest, to jest polski Polonez.
Polonez, idiota.
Chyba Fiuta.
No ty masz w mordzie Fiuta. Ja tu pilnuję.
Szybko na górę, na górę, na górę, chłopaki. Gdzie wy? Gdzie wy? Mietek? Stefan? Nie! <laughs>
Ten se nogę złamał.
Panie, a patrz pan. Chcesz się bić, śmieciu? O.
Dobra, niszczył mu Poloneza.
No.
Na pałę się bijesz, ale dziewczynka. A.
Zleż kurwa piesku.
O kurde.
Uciekamy.
Gdzie on jest? O, szybko, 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 szybko.
Chłopaki, ratujcie się.
Przestańcie mi molestować.
A i teraz nie możesz sobie jeździć, co?
Mogę, chuju.
No ale tak trochę inaczej. Dobra, chodź tu. O, dobra, jednak nie. No dawaj. O, zostaw, zostaw Mietka.
Za zapłacisz.
Mietek, uciekaj stąd. O. Mietek. Znaczy Stefan, sorry.
No nie mieć.
Zostaw Stefana.
O,
O nie.
No ty uciekaj, uciekaj, póki ci daję czas.
O nie! O nie!
No.
O nie! Na górę.
Cieszcie się, że mojego brata nie ma, bo on was kurwa zabił. W miejscu. To psychopata jest.
Gdzie jesteś? Kto jest psychopatą? O nie!
Mój brat.
Ej, panie, nie, nie goni się pan?
Zamknij mordę, uciekaj stąd. Jak tu przyjadę.
Chodź pan.
No będę w dalsze rejony, może tam kurwa może...
No, cho- no chodź pan, no co, boi się pan?
Kurwa, czemu taką pracę wybrałem?
Ej, panie, widzi mnie pan?
Zamknij mordę.
To za, to za moich... O!
Zabierz te kurwa girę za mną, chuju. Muszę sobie do mojego kolegi w mechanika wjechać, bo kurwa mi tak rozjebało opony. Kurwa, ten sa... opony nie ma.
Przepraszam pana, czy pan ma jakiekolwiek pojęcie, gdzie pan się znajduje?
Te, kolejny jakiś bezdomny. Słucham.
To jest teren prywatny, ja tutaj mieszkam.
A ja tu pracuję, kurwa, idioto, jak ty mnie zatrudniłeś.
Ej, słyszy pan to jakieś kroki? Ej, panie w oknie! Kto to jest?
Kurwa, ale mnie na...
Te! Wstał, kurwa, będę...
A, zostaw mnie, nie.
Wstał! Oni panu chodzą po posesji.
Aha, no to proszę się nimi zająć szybciej!
No to ich biję, kurwa, tylko że oni stoją. Jakbyś mi dał pan pistolet.
Nie, nie, proszę.
Uciekaj stąd!
No uciekam.
To Polska, nie Teksas.
Zostaw mnie.
Ej, fajne, fajne ma pan to, o kurde!
Ej, właśnie pan, chodź tu! No stój tu! No stój tu, idioto! Słuchaj, wysiadaj.
O, przepraszam, chyba dotknąłem panu auto.
Wysiadaj.
Ej, kto to jest?
Przepraszam, ja tu przejeżdżałem, pomoże, pomo po, państwo mi pomogą wyciągnąć auto, bo trochę do rowu.
Jasne, nie ma sprawy. Niech pan patrzy na tą super siłę. Uuu.
Nie, proszę, nie bij mnie pan.
O, panie.
Już.
Ej, dobra, panie, patrz, panie właścicielu, chodź tu pan.
Dziękuję.
W ogóle jak pan właściciel się nazywasz?
E, pan właściciel.
Jakieś imię konkretne? No, musiałeś, kurwa, pajacu jebany.
Właściciel.
A po drugie, kurwa, skąd ten samochód masz, jak się przed najebałem.
To jest jakiś inny gościu. Ej, ty, ej, to jest mój brat.
Przepraszam? Ja tu przyjeżdżam.
Ej, to jest mój brat bliźniak.
Ja pierdolę, idiocie to.
Ty, bracie, a ty co tu robisz?
No, ja tutaj mieszkam, a ty?
To ty taki bogaty jesteś?
No.
Panie, proszę.
Ja tu jeżdżę. No,
Ej, nie psuj mu, to mój brat.
Panie.
proszę pana.
Panie, proszę, daj mi odejść. Kurwa, mój krzyż.
Panie, weź mi pan pomóż.
Już panu pomagam.
Dziękuję.
Ale pan ma opony, opony przebite pan ma.
Przyjechaliście kogoś.
A pomóż mi teraz tego grata, ej pan. Ten, co panu, pana nachodzi w nocy.
On śmierdzi coś.
Ten, co pana nachodzi w nocy, panie właścicielu. To on takim gównem przyjechał.
No. Aha. Ej, brat, lepiej stąd idź, bo tu nie jest bezpiecznie.
Aha.
No proszę pana! Co pan chce od nas?
Co? Jaki pan?
Co pan chce?
Au!
No człowieku, przez... Jak się...
Nie, zostaw!
No weź ich ode mnie, tych ludzi.
Słuchaj mnie, kurwa, pajac. Słuchaj mnie.
Ty, słuchaj mnie.
Jak ja cię zabiłem, to jak ty, ty kurwa wstałeś?
Widzisz ten...
No e, schowaj to!
Widzisz to?
Schowaj to, kurwa, człowieku.
To jest, to jest, to jest od mojego dziadka.
Schowaj to, brat, schowaj to!
Schowaj to!
Proszę was, panowie, pozwólcie mi,
Dobrze, dobrze.
To wypierdalaj.
pozwólcie mi odejść z tego miejsca, tylko mnie nie bijcie.
To idź.
Nie umiem szybciej, bo...
Idź, bo zaraz...
No już!
No dobra, zostaw go.
Szybciej, szybciej, szybciej.
No dobra, no niech idzie.
Kurwa.
Zostaw mojego brata.
No właśnie, bo cię postrzelę.
Dobra, brat, idź do domu. Ej, ej, bo ci nie będę płacił.
Ale dobra, przepraszam, przepraszam.
Idź do domu, brat, idź do domu, bo zaraz oko już masz.
Ja ma... Ja...
Zobacz, nie celuj w tym we mnie, proszę cię. Ej, bo on ci auto... O, ty kurde, złama się. Ja ci nie, ja ci nie oddam za wygraną.
To strzela!
Jesteś zwolniony, rozumiesz mnie?
Pizdę mnie pocałuj, kurwa. Zaraz ci spa...
Zwolniony jesteś.
spalę ci tą ruderę.
Brat, daj mi ten rewolwer. O, dziękuję, brat.
Dobra, kurwa, zemsta będzie. Zemsta. Zaraz, kurwa, zemsta dostaniesz. Kurwa, samochód mi się kopci już. Panie, przepraszam! Zostaw!
Nie ma tak.
Dobra, kurwa.
Muszę przyspieszyć.
O Jezu, co mi skurwysyny samochód zniszczyły. Dobra, dzwonię do brata. No dobra, dzwonię, wybieram.
Halo?
O, brat, to bardzo dobra jest, słuchaj, wiesz gdzie ja pracuję mniej więcej, gdzie jest ten budynek opuszczony, gdzie ja pracuję?
No jasne, już tam byłem nieraz.
No to wiesz, jakieś tam kurwa sprzęty jedź, to ogarniesz jakąś, nie wiem, broń, coś i przyjedź tam, bo ten kurwa zjeb, co mnie tam zatrudniał, zwolnił mnie, bo mu brata najebałem, bo, bo tego, bo mu brata walłem przypadkowo. Ja musimy zemścić się.
Aha, no dobra, za, za... Będę może, jak się pośpieszę.
Dobra, to ja czekam. Ta czekam, to ja...
O, no, no, no.
O, coś... Dobra, na chuju.
Dobra.
O, jakąś kurwa rurkę znalazłem. Ciekawe, co ten chujek wykombinuje. Bo to tu pójdę się rozejrzeć, może coś tu będzie ciekawego. Tam nie idę, bo to kurwa ktoś mi jeszcze napadnie. Kurwa, muszę zadzwonić do Władka, żeby mi samochód naprawił. Tam, tam są te skurwysyny. <coughs> Kurwa. No gdzie ten brat jebany? Kuba, gdzie ty jesteś? Wyklinam cię. Krew, kurwa. Jedzie, kurwa. No brat, stój, bo oni tu kurwa przyjdą zaraz. Dobra, brat, co, przy, co przywiozłeś, co przywiozłeś?
O. Eee.
O kurwa. A masz dla mnie też?
No. E, nie.
Kurde. Nie masz sobie...
No nie zesraj się. Chodź, już, już.
A nie masz chociaż jakąś, jakiś granat czy coś, nie masz jakiegoś kurwa pistoleciku zwykłego?
Granatów.
Czy czegoś nie masz?
Um. Czekaj chwilę. E, no Max, mam... Dobra, masz jakieś granaty, czekaj, masz.
Czekaj chwilę, ja ci sprawdzę dokładnie ten twój kurwa ten samochód.
Co mówisz?
Sprawdzę dokładnie ten twój, tego twojego grata, znaczy dziadka grata.
O, brat, no co ty pierdolisz, że tu nie ma, jak tu jest taki kurwa, co, no takie coś jak ty masz.
<clears throat> No dobra, chodź. I kogo konkretnie szukamy?
Dobra, no. Na dachu oni siedzą. Takie dwa czarnoskóre osobniki. O, pa, tam siedzą.
O, widzę.
Teraz ja tu pilnuję!
Zamknij mordę!
No nie zesraj się.
Ała! Kurwa, dostaję.
Moje!
O, okej, rozumiem, rozumiem. Czyli tak się będziemy bawić?
Chodź tam tu!
Tak się będziemy bawić?
Gdzie to kurwa, tutaj drabinka jest.
Gdzie oni są?
Najpierw tego kurwa.
O!
Co mi brata strzelasz, ty pedale?
O, moje flaki, moje flaki.
Brat, zajmij się tym drugim!
Ja tym czarnym się zajmę. No.
Ajajaj, strzelałem z dwóch stron, brat.
Tu masz, ty śmieciu.
No, ała, kurwa! A!
O!
No strzelaj w nich.
Jezus Maria.
Dobra.
Leży jeden skibidi.
To dobrze.
Wódkę mają. Gdzie ty jesteś, brat?
No dobra, ja musiałem sobie uzupełnić amunicję.
<coughs> Ała.
O, jest ten czarnuch!
Warto było mnie kurwa strzelać?
Tak!
Didi Party?
Dobra, brat, mam specjalne coś przyniosłem dla ciebie.
No to dawaj.
Znaczy dla mnie. Odsuń się, odsuń się!
Nie! O.
No i co, te, i co teraz?
Leży drugi skibidi.
No i dziękuję.
Jeszcze raz tak.
No brat, no zaraz mnie wysadzisz, no czy przestań. Zaraz tu policja przyjedzie.
Dobra, sorry.
Mam nadzieję, że nas nie słyszał. Leż tu kurwo i nie wstawaj. Zamknij mordę.
No ej! Dobra, no to to chyba wszystko, nie?
No to teraz poczekaj, jest tak... Kurwa, mi się gdzieś stoi. Dobra, to czekaj, to teraz przydałoby się... Ale nie rakietnicą, tylko kurwa normalnie rozpierdolę te samochody.
Dobra.
Ale to mam mały magazynek. Odsuń się, bo to pierdolnie. Dobra, dziękuję. O, tutaj, tutaj jeszcze jakiś był.
Ktoś tu jeszcze jest, czy tylko ta dwójka?
Chyba oprócz bezdomnych. A w sumie co tu siedzą. Bezdomni. Kurwa, to masz...
Ja już nie mam, ja już nie mam amunicji.
Granaty masz może czy coś?
Dobra, brat, ja idę do domu.
No bo czekaj, do warsztatu będziemy, idziemy.
Mm.
A, po, a później jeszcze na zakup. Faktycznie też nie mam amunicji.
Odsuń się, bo to zaraz...
O! Dobra, brat, to ty musisz mnie podholować.
Aha.
Bo mi te kurwa chuje zniszczyły opony.
No jak ja mam, jak, jak mamy to zrobić?
Pa policja! O, w mordę, wsiadaj!
Co jest? No a ja, o w mordę.
Brat, pomóż! Brat!
A co panowie tak uciekają?
Bo my się do domu śpieszymy na kolację.
O proszę. No
Co
Oła, no
właśnie.
się dzieje?
Dobra, panie.
Ale proszę pana, niech pan na chwilkę wysiądzie z auta.
No wypierdol czego, brat, zostaw, no jedziemy.
Nie, dobra, i dobra, ja pogadam z nim.
do rowu mnie wrzuciliście.
Jedziemy.
Ale proszę pana, panie oficerze, jak tam panu...
Co tu się dzieje?
Jak tam panu dzio...
Ty, jakaś dziwka tutaj przyszła, dzień dobry, nic.
Jak tam, jak, jak tam panu dzionek mija?
Słucham? Bardzo dobrze.
Jak tam panu... No to się cieszę bardzo, a...
Dzień dobry.
Niech pan spojrzy, niech pan spojrzy za, za panem tam coś jest.
Yy. Dzień dobry.
Za, za panem tam.
Oj.
Leży trzeci skibidi.
Eee.
Dobra, brat.
Dobra, wsiadaj, Fortnite Boys.
Przy... Przy, ja, przy, ja pojadę przed ciebie i podetnę cię na linę.
Czekaj chwilę.
Stój, stój, idioto! No stój!
Świadków nie może być. To jaka, to jakaś lafirynda kurwa szła.
Co?
Stój! No stój tu kurwa, dziwko pierdolona.
Nie!
Brat, no przyjedź, no zabij ją, no amunicji nie mam.
Aha, no dobra. No odsuń się, grubasie.
No gonią, no nie masz amunicji w tej pompie swojej? Czy przed chwilą to czym, czym zabiłeś tego policjanta?
Gdzie ona jest?
No biega gdzieś ta dziwka upośledzona. Chodź tu kurwa, nie uciekniesz przed nami.
Dobra, brat, ja jadę do domu, chodź.
No, podholuj mnie, ja będę jej szukał.
No to może nie idź przede mną, tylko daj mi podczepić cię pod linę.
Dobra, słuchaj.
Ała, ale mnie krzyż boli.
To dawaj mi tego, brat. Yy, wiesz co?
Co?
Yy, no, jakąś amunicję, ty podpinaj, ja, ty, ale mi daj samochód, tam broń. Ja ją znajdę. Bo ty miałeś jakąś tam.
Broń, no to se w bagażniku zobacz.
No, to wyjdź, daj mi, no brat, no dawaj.
Dobra, masz.
No, ile ty tego masz, człowieku?
Dużo. Dobra, brat.
O, no dobra, ty podpinaj. No podpinaj, ja idę jej szukać. Gdzie?
Nie! Nie, co ja zrobiłam?
I ciotkiem jesteś.
Mam takiego... Co?
Leży czwarty skibidi.
Gdzie jest brat?
W dupie. No co to są za... Kurwa, wojsko chyba. Idę.
Chodź.
Podpinaj.
Podpięte.
O. Dobra, to, je, to jedź jakoś.
Aha, za ciężki jesteś.
Dobra, będę jakoś jechał.
No to to za dużo nie zmieni w sumie. Dobra, jedziemy. O kurde, <laughs> uważaj!
Tutaj już udupiłem, jeszcze przyjadę.
One eternity later.
Ale tu ma poślizg.
Wow, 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 wow.
O kurde.
Dzień dobry, panowie.
Kur... Siema Władek.
Dobre, dobre.
Siema, siema.
Siema Włodziu. Napraw mi samochód. Dobra, brat,
Czekaj.
No, na luzie.
we, brat weź... O.
Dobra, wjeżdżaj tu.
No to trzymaj się, brat, powodzenia.
Trzymaj, trzymaj się, giat.
Ej, no stary, no uważaj trochę.
Czekaj, a może wykręcę, żebyś ci się przy domu ustawić.
Uważaj tym polonezem, panie.
No cicho bądź, człowieku. Ty się kurwa młody fertlu nie odzywaj do mnie. Gardzę tobą.
Ale co ja, żem ci takiego zrobił?
Żyjesz.
O, co my tu mamy?
Debil.
Ty, proszę tutaj nie wyzywać klientów. Młody.
Młody chuj.
On mi, on mi powiedział, że wkurzam go jego istnieniem, jakże mu nic nie zrobił.
Niemiły. Swoim jakiś. O, kolejny jakiś.
No to...
<coughs> Jakiś najebany.
No to ignoruj go po prostu.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Słucham pana.
Zie, zie niedobry.
Ja...
Ty jesteś idiota.
A mogę panu okraść to?
Nie, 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 może się pan w dupę pocałować.
No
Weź napra... Weź na...
Brał z,
proszę pana.
Tak, ogólnie opony napra... Ja bo oni się tam coś biją chyba.
No.
brał z mojego warsztatu.
Proszę pana. Proszę pana, proszę się uspokoić.
Co tu się dzieje?
<laughs> Tu jestem.
Nie będziesz kradł, śmieciu.
Proszę wypierdalać.
No ej, no. Ja tylko...
Bo wynocha nie będziesz tu kraść.
No. No gonić go, kurwa.
Nie. Ja.
Szybę mi wypił. Chodź tu.
Proszę, przepraszam.
Dobra, tak, tak gadać nie będziemy.
Gdzie wy jesteście?
Dobra.
Te, Waldek, skąd ty masz tą broń?
To gdzie?
Mam pozwolenie.
Ty, co jest? Panowie, o kurde!
O, dobra.
Co tam w mordy dzieje?
Dobra, naprawiaj ten samochód.
I więcej mi się tu nie pojawiaj. Kole-, koleżko.
Jasne, rozumiem, rozumiem. Tylko nie, nie strzelaj pan. No zostaw mnie pan, bo mnie wszystko boli.
No.
Dobrze ci tak, ty śmieciu.
Dobra, Waldek, i Władek, naprawiaj mi ten samochód.
Cztery koła do naprawy.
Tak, ogólnie no, opony trzeba wymienić, coś mi się silnik dymił ostatnio.
Cztery opony. A silnik. E, a to tutaj mam.
Dobra.
Jeszcze. Idealny będzie. Pasuje. Mm. Okej, okej.
Uf, uf.
No kurwa, jakiś kundel wśród, no człowieku, co to jest? Piesku, cześć piesku, jaki ładny. No stój kundel, stój, mam kiełbasę. Mam jedzonko.
Uf.
<coughs> Jedzonko mam.
Oj. Co to za pies?
Nie wiem, jakiś przy, jakaś przybłęda.
Uf.
Dobra. To już.
Piesku, zo, piesku, zostaw tego hamur...
Ciężki ten silnik. O, dobra, udało się. Dobra, teraz nowy. Mhm.
Pojebany jest ten świat. Ile jeszcze taki, ile będziesz tak jeszcze naprawiał?
No to nie, to nie jest pięć sekund, kolego.
No kurwa, no opony tutaj stoją pięknie, czekaj.
No i silnik, tak. Muszę pójść na zaplecze poszukać silnika, bo...
Dobra, tutaj widzę pięćdziesiąt złotych leży, to sobie wezmę. Się nie skapię nawet.
Ty, kto tam naprawia auto?
Gdzie to są te silniki?
Ktoś tam naprawia?
Nie ma.
E, kto, kto tam jest na zewnątrz?
Co się stało z tym samochodem, człowieku? Coś ty zrobił?
Nie wiem, no zostaw pan tego Trabanta. Proszę się uspokoić.
Puk, puk.
No kolejny jakiś kurwa
Puk, puk.
To tam.
idiota, człowiek. Jezu, żadnych... O!
Dobra.
Kurwa, co to jest?
Nowy silnik.
Jakiś kurwa odrzutowiec.
Bo tam naprawiałem auta.
Ty. A, e, panie, ja pana z telewizji znam.
Co?
Ja pana z telewizji znam.
To skąd?
No, pan przecież jest tego, reporterem w T V N, w T V P.
O, to bardzo mi miło. Ja przyszedłem naprawić sobie auto.
A no to chyba w tym garażu, bo tutaj moje stoi.
E, przepraszam, proszę pana. Czy można się umówić na termin naprawy auta?
Eee. No tak.
No za jakieś e, dwa tygodnie.
A kiedy?
O, tak, a w środę za dwa tygodnie.
No spokojnie.
No to dziękuję bardzo.
Czekaj, czekaj.
Spokojnie, panie. Ja mogę teraz się wziąć za pana naprawę.
Dobra, zapisane.
Ale...
Znaczy, ja teraz ja mam przy sobie
O, no.
Ty, ej, nie bić się tu.
swojego auta.
A no tak.
Nie bij, nie bij.
Albo dobra, to ja panu naprawię.
To praktykant.
Proszę się odsunąć. Proszę... Śmieciu.
Zamknij się w sioku.
Dobra, silnik już wymieniony.
Aaaa. Czemu ludzie mnie nienawidzą?
Bo i żyjesz.
Przepraszam, panie mechaniku, ten drugi.
No...
Ten, ten niepotrzebny.
To... No...
Ja ci dam
Kur...
Mam swoje auto.
niepotrzebny, leserze.
Proszę otworzyć garaż.
Pan już robił praktykę, która sprawiła z ciebie lesera.
Proszę otworzyć garaż natychmiast.
Dobra, oponki trzeba wymienić.
Już otwieram, już otwieram.
Dzień dobry.
Siema.
Proszę się odsunąć.
Halo, proszę, proszę nie rozjeżdżać klienta.
Ała.
Więc chciałbym to teraz, żebyś pan naprawił. Da się coś z tym zrobić?
Dobrze, a co, co autu dolega?
No ej, ej, stój! Stój!
O, mor...
Wyłaź pan z auta, śmieciu. Kretynie.
Stój pan!
Spierdalaj, nazisto.
Fuck, no.
No co za kretyn.
No Jezu. No to teraz pan nie ma czego naprawiać. Dziękuję. Do widzenia.
Mam co naprawiać, widzisz pan?
No.
Czekaj pan.
O, no i po problemie, dziękuję. Wkurzył mnie pan.
Wie pan co, ja popatrzę, jak pan sobie pracuje, dobrze? Zapłacę panu za to.
No, jest problem, że nie, bo ten Polonez ma jakieś dziwne tutaj te śrubki i
Panie, to są, to są, to są moje auto.
nie mogę odkręcić. Ty!
Czekaj, nie to.
Chodź, Waldziu.
O, przepraszam.
Nie strzelaj mi do klientów.
Ale on mi ukradł auto, proszę pana.
Co tu się dzieje?
O, on mi, ten człowiek mi ukradł auto.
No.
No zostaw mnie już, baranie pierdolony.
Spokój tu ma być.
Ja ci zaraz... Uuu!
Co mu się, co się panu stało?
Atak serca.
Cicho.
No dobra. Ej, no.
Nie.
To może ja się, to może ja będę kontynuował spawanie.
Cicho.
<laughs> Moja noga. Nie, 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 nie. A, moja noga.
Dobra. Wywaliłem go gdzieś.
Dobra, kurwa, pół godziny minęło, na telefonie porłem. No i co, Waldziu?
No już skończyłem.
O.
A jaka płatność będzie?
No kartą.
No to
Ile?
Przepraszam.
dobra.
Oni są, oni uciekają. Oni wiedzą.
Kys.
Dobra, to tutaj weź daj. Przyłóż.
Proszę. Mm.
Dobra, dzięki.
Spokojnie.
No już możesz odjeżdżać.
Oni wszyscy wiedzą. Oni wszyscy...
Jakiś idiota.
Co to jest?
Już ci więcej nie naprawię. Ła.
Dzień dobry. U, ej, no panie, no śmieciu. Daj mi w spokoju pracować. Jest na cholera.
A chuj to ty kurwa, buraku pierdolony.
Ale co ja ci zrobiłem, panie?
Urodziłeś się.
No ty śmieciu.
Dobra, kurwa, jedziemy. Ja to sam będę. Gardzę tą rodziną, szczególnie tym kurwa bratem moim. Niedorobiony jakiś. Muszę go jakoś ukatrupić. Tylko jak? Muszę się go pozbyć. Kurwa, jakiś nie wiem. Kurwa. Ej, chyba, chyba kogoś potrąciłem. <coughs> Kurwa. Halo, dzieci. Ty kurwa. Ej, brat, halo! O, jesteś, ej, brat.
Zostaw mnie.
Nie no, ej, gdzie są dzieci?
Eee, nie wiem. To ja brat muszę ci procenty nalać.
No, ale ja ci będą, gdzie są dzieci, idioto.
Chodź za mną, idiotyzmie chodzący.
Gdzie są dzieci, kurwa? No.
Chodź.
Mam ochotę się zajebać.
W końcu mogę prowadzić tym. Aha.
Tego coś zrobisz, to ci ukatrupię. Nie no. No idiotyzmie chodzący. Gdzie są ci dziadka? A, otwarte no.
O, siema.
Siema, ała, ała, ała.
Siema.
Siema.
Nie.
Co mnie bijesz?
Cześć, tata.
Znaczy...
Dojechaliście, widzę, do domu. A co to za wódeczka?
Czemu, czemu mnie bijecie?
O, dawaj wódeczkę. Mateuszek tutaj.
Czemu mnie bijecie? Nie.
Mm,
Dobra, ogarnijcie się.
Nie.
panowie tak agresywnie.
Teraz,
Dobra, co, co
Ała.
tata, czemu ty się znowu naćpałeś?
teraz?
Co wyście Mateuszkowi zrobili?
Halo, tata. Dobra, bra, chodź Mateusz, bierz, ej, Marcinek, bierz Mateuszka i idziemy do domu.
No, idziemy.
Okej, biorę, biorę, biorę.
Wysiadaj. Wysiadaj.
Czekaj.
No wysiadaj!
Nie ma opcji.
No drippy cheese.
Aura, biorę tego braciszka.
No Oral B, no Oral B, no jak ty jeździsz?